Czy rodzaj pożywienia może zakwaszać lub odkwaszać nasz organizm? Na to pytanie sobie odpowiemy w tym filmie. A mianowicie, jeżeli mam ująć to bardziej precyzyjnie, to chodzi o to, czy na przykład owoce i warzywa mogą odkwaszać nasze ciało, a czy produkty typu mięso, nabiał i jajka mogą nasz organizm zakwaszać. Nagrywam ten film z jednego powodu, ponieważ usłyszałem na jednym z kanałów dietetycznych właśnie taką opinię, że to, co jemy, nie ma najmniejszego znaczenia, jeżeli chodzi o zakwaszenie naszego organizmu i że nasz organizm sam sobie reguluje pH w danym środowisku. I to nie jest tak, że jedząc owoce się odkwaszamy, a że jedząc produkty zwierzęce zakwaszamy swoje ciało. No i ta pani dietetyk miała bardzo duży ubaw z tego faktu, że wiele osób twierdzi, że owoce są zasadotwórcze dla naszego organizmu i cokolwiek zmieniają. Jakby stwierdziła, że to totalnie nie ma żadnego znaczenia, co my jemy, bo organizm sam sobie wszystko ureguluje. I poniekąd miała rację, ale jak to zwykle bywa, to tylko poniekąd, ponieważ spojrzała na to bardzo powierzchownie i nie przyjrzała się temu dogłębniej. Wiecie, faktem jest to, że w naszym ciele w różnych miejscach występuje różne pH. I na przykład w żołądku powinno występować bardzo niskie pH, czyli taki wyższy poziom kwasowości. No z prostego faktu, no nasz organizm musi strawić pożywienie, więc muszą tam być silne kwasy. Natomiast na przykład krew jest miejscem, gdzie występuje środowisko bardziej zasadowe. Płyny międzykomórkowe jest to też środowisko bardziej zasadowe. I teraz w zależności od tego, co jemy, no to to środowisko może się zmieniać. Organizm będzie oczywiście za wszelką cenę starał się utrzymać pewną homeostazę, czyli taki balans, żeby nie doprowadzać do różnego rodzaju problemów. Problem się pojawia natomiast taki, że jak dobrze wiecie, wielu ludzi nie ma sprawnych organizmów i nasze ciało długo potrafi zapobiegać pewnym skutkom ubocznym tego, co spożywamy, ale przychodzi pewien moment, że przestaje sobie dobrze radzić. I może być tak na przykład, że produkty przemiany materii, na przykład pasożytów czy bakterii, grzybów, nie zostają prawidłowo usunięte z naszego organizmu i zaczynają w nim zalegać. I choćby w takich sytuacjach może dojść do tego, że płyn międzykomórkowy zwiększa systematycznie swoją kwasowość. A to może z kolei objawiać się tym, że jest jeszcze lepsze środowisko do powstawania szkodliwych patogenów i do mutacji komórek naszego ciała. Czyli w środowisku bardziej kwasowym może dojść do rozwoju komórek nowotworowych. I tak, musimy się zgodzić z jednym faktem. Bezpośrednio owoce, warzywa, mięso, nabiał czy jakiekolwiek inne jedzenie nie doprowadza organizmu do bardziej, nazwijmy to ogólnie, zakwaszenia lub odkwaszenia. Dlatego, że samo w sobie na przykład jabłko czy kawałek kurczaka nie mają jako tako mocy sprawczej w naszym ciele. Natomiast to, co się dzieje potem z tymi produktami, już tak. I widzicie, dietetyk spojrzała na to w ten sposób, że jakby popatrzyła tylko na górną część, czyli jakby, no fakt, nabiał, mięso, jajka, zboże, banany czy cokolwiek innego nie zmieniają pH naszego ciała. Zgadza się, bezpośrednio nie będą go zmieniać. Ale jeżeli odkryjemy tą wierzchnią warstwę i zaczniemy troszeczkę głębiej grzebać, no to zrozumiemy, że jakby to nie jest tak, że zjadamy jabłko i to jabłko wylatuje w nas w całości, że zjemy sobie kurczaka i wyleci z nas w całości tak jak zjedliśmy, tylko dochodzi do procesów trawienia.
Dochodzi do milionów reakcji chemicznych w naszym ciele, rozwijają się i giną różnego rodzaju bakterie, grzyby, pleśnie, wirusy i różnego innego rodzaju patogeny. I właśnie tu musimy się na chwilę zatrzymać, ponieważ w zależności od tego, co jemy, i to już mówiłem wielokrotnie w moich filmach, rozwija się określona flora bakteryjna i ta flora albo jest dla nas sprzyjająca, albo wręcz przeciwnie. Jeżeli my będziemy jeść produkty, które wspierają bakterie gnilne, które wspierają rozrost grzybów, pasożytów, to dojdzie do tego, że te organizmy zaczną produkować ogromną ilość toksycznych substancji. Niejednokrotnie są to neurotoksyny czy dermatotoksyny. Te wszystkie szkodliwe substancje pływają w naszym ciele, pływają we krwi, pływają w limfie, pływają w płynie międzykomórkowym. Nasze ciało oczywiście stara się je neutralizować, lecz tak jak powiedziałem, każdy nasz organ ma swój limit. I wiecie, kiedy dochodzi do tego, że wątroba osiąga ten limit, zaczynają się już dziać naprawdę złe rzeczy, bo to wątroba głównie odpowiada za filtrację naszego ciała. Jeżeli ona jest przeciążona, zbyt mocno zanieczyszczona, to po prostu wypuszcza z siebie zbyt wiele substancji toksycznych i te substancje zaczynają krążyć po naszym ciele i zalegać w różnych miejscach. Jeżeli wasze ciało nie jest wystarczająco natlenione, nawodnione, a wasza limfa nie działa prawidłowo, to również dochodzi do tego, że wasze komórki, brzydko mówiąc, starzają się w gównie. Nasze ciało nie działa wystarczająco dobrze, żeby eliminować te wszystkie zabrudzenia, które powstają poprzez po prostu życie, tak? Pracę naszych komórek, naszego ciała, czyli życie. Każdy wie, że my jako człowiek żyjemy, jemy, robimy kupę, nasze komórki również robią to samo, bakterie robią to samo, wirusy robią również to samo, tylko na przykład wirusy robią to na bardziej prymitywnym poziomie, a nie tak jak na przykład bakterie. Jest to troszeczkę inny proces. I teraz wyobraźcie sobie jedną rzecz, że w zależności od tego, co jemy, to jedzenie albo wspiera nasze ciało, albo przeszkadza mu w funkcjonowaniu. Więc o ile bezpośrednio owoce, warzywa nie mają wpływu na środowisko pH naszego ciała, tak patrząc ogólnie, czy produkty zwierzęce tak samo, to o tyle konsekwencją systematycznego jedzenia owoców czy warzyw mamy bezpośredni wpływ na to, co się jednak będzie działo z naszą krwią, z naszą limfą, z naszymi płynami ustrojowymi. Czyli widzicie, to nie jest do końca tak, jak to bardzo często dietetycy widzą zero-jedynkowo. Masz jabłko, wystrasz jabłko, nie? <laughs> Brzydko to brzmi, ale takie są fakty. To tak nie działa. Jest mnóstwo reakcji chemicznych. I tak właśnie jest, wbrew temu, co dietetyk stwierdziła, że jedzenie nie wpływa w żaden sposób na pH naszego organizmu. Niestety wpływa. Nie bezpośrednio, ale pośrednio. Więc jeżeli będziecie jeść dużo owoców, warzyw, to wasze ciało będzie sprawniej funkcjonowało, będzie sprawniej eliminowało toksyny i nasze płyny ustrojowe nie będą tak zaśmiecone, jak w przypadku, kiedy jemy dużo produktów zwierzęcych. Ok?
To jest ta właśnie zasadnicza różnica. I oczywiście może być tak, że organizm bardzo długo na produktach zwierzęcych będzie dawał sobie radę. Wszystko zależy od tego, w jakim stanie są nasze organy i gruczoły, w jakim stanie ogólnie jest nasze ciało pod względem zanieczyszczenia. Im ktoś ma gorszy stan ciała, tym mniej może sobie pozwolić na niezdrowy styl życia. I dlatego mamy często tak, że jedna osoba je to samo, druga osoba je to samo, powiedzmy prowadzą prawie identyczny styl życia, wiadomo, nie identyczny, no bo identycznie się nie da, ale bardzo podobny. I jeden choruje, drugi nie choruje. Dlatego, że czynników tak naprawdę jest bardzo wiele. Jeden może mieć jeszcze jako tako organy w dobrym stanie i dają sobie radę, a drugi już może mieć wykończone organy i już sobie po prostu nie dają rady. Więc ten sam tryb życia działa na nich już inaczej. Ta osoba, która zaczyna chorować, jest już po prostu ogólnie w dużo gorszym stanie i pewnie czynników na to się składało bardzo wiele przez całe jej życie, włącznie z okresem prenatalnym, kiedy matka była w ciąży i być może się gorzej odżywiała od tej drugiej matki, tak? Czynników naprawdę jest bardzo, bardzo wiele. Możecie odziedziczyć inny zestaw ciężkich metali po rodzicach, możecie odziedziczyć inny zestaw patogenów po rodzicach. Naprawdę cała paleta możliwości. Więc w taki sposób to działa. Nie myślcie kategoriami, jak czasami niektórzy myślą, że od tego, żeby mnie oczyszczać, to ja mam wątrobę i nerki. Zgadza się, od tego one są, ale jak je spieprzysz, to już od tego nie będą. Po prostu zepsujesz sobie nerki, zepsujesz sobie wątrobę i już nie będą cię oczyszczały tak, jak powinny cię oczyszczać. Więc wiecie, takie ignorowanie naszego ciała i uważanie, że on ma pracować jak niewolnik, no to się szybko może nieciekawie skończyć ogólnie. To tyle, jeżeli chodzi o ten film. Przemyślcie sobie, czy to, co mówię, ma sens i czy jest to logiczne i wyciągnijcie wnioski. Dziękuję za uwagę. Cześć!